Pora na niebezpieczne akcje. Ostro, co?
Witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Cię w miejsce, w którym miała powstać pierwsza elektrownia jądrowa w Polsce. Budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Elektrownia w Żarnowcu docelowo miała składać się z czterech bloków energetycznych napędzanych reaktorami W W R czterysta czterdzieści o łącznej mocy tysiąc sześćset megawatów. W W R czterysta czterdzieści był radziecką odmianą używanego na całym świecie reaktora typu P W R, w którym chłodziwem, moderatorem i reflektorem jest zwykła woda pod ciśnieniem, w przeciwieństwie do moderowanych grafitem reaktorów R B M K stosowanych tylko na terenie Z S R R, a także w Czarnobylu. W Żarnowcu planowano uruchomić model V dwieście trzynaście reaktora W W R, należący do reaktorów drugiej generacji. Jednak zmiana warunków ekonomicznych w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a także długotrwałe protesty aktywistów i mieszkańców oraz wybuch czwartego reaktora w Czarnobylu spowodowały, że budowa została wstrzymana i docelowo elektrownia w Żarnowcu nie powstała.
Siema filmowe świry, tutaj Urbexus Official. Dziś znajdujemy się w elektrowni Żarnowiec. Idziemy zwiedzać, zaczynamy. Zaczynamy od tyłu. Prawdopodobnie tu mógł być chłodzony blok energetyczny. Widać, jak idzie woda. Pewnie pod spód też, zaraz zobaczymy. Tak, pod spód idzie woda, czyli to mogło chłodzić całą tą elektrownię. Teraz idziemy na główne pomieszczenia. Let's go. Doszliśmy. Rzadko nie było przez te chaszcze się przedzierać, ale najważniejsze, że dotarliśmy. Zobaczcie sobie. Wejdziemy na blok. Ogólnie tu miały być cztery bloki jądrowe. Pierwsza w Polsce, jaka miała powstać, została budowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa a tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i zaprzestano prac. Jak wiecie, wybuch w Czarnobylu, potem protesty ludzi i wstrzymali po prostu budowę. Jak teraz widzicie, na tym się zakończyła, jak teraz widać wszystko. Powiem coś pięknego tak pochodzić po atomówce. Coś pięknego. Zobaczymy, ile się uda dojść. Jeden zły krok i lecisz. Też nie wiadomo, jak to głęboko jest, ale raczej głęboko. Bo się odbija wszystko, to tak nie widać. Aha. Tutaj nie przejdę. Ale zrobimy tak. Mega sprawa. Trzeba by się na górę jakoś dostać. Jesteśmy na drugim. Jesteśmy na drugiej części. Tam byliśmy. Teraz przejdziemy się tu. Nie zobaczę, może się da wejść na górę. To byłoby coś. Widzicie, jakie żelbetowe konstrukcje. Sam żelbet. Dużo pracy w to włożono. To nie powiem. Przejdziemy się tak. Też muszę uważać. No wiem, fajnie tak pochodzić. I tutaj w tych trzech zbiornikach na przykład tu są takie podstawy. Coś musiało stać. Kurka.
No, trzeba się patrzeć pod nogi, bo takie pręty wystają. Niedobrze byłoby spaść na dół. I popatrzcie się tutaj. Najpierw robili takie grube zbrojenie. Blacha gruba, niektóre są cieńsze, ale i tak masywnie, masywne. I tutaj mamy ścianę żelbetową, małą wylaną, a potem pewne to, pewnie to zalewali. I to tak wygląda tak jak tutaj o. Też cienko lali, w środku druty i zalewane. Mega, mega, mega. Kanał Mazurski. Prawie. Tu jest wylot. A tam jest wlot i nawet taka brama jest. Mega sprawa. A to są takie włazy, które by mogło, mogli sobie przechodzić. Pewnie tu miała być podłoga. Chyba. Nie wiadomo. Pora na niebezpieczne akcje. Ostro, co? Może nie będę tam wchodził. Zobaczcie sobie na rury wylotowe, jakie szły. Zapewne do energobloku jądrowego. Piękna sprawa. Mega to wygląda. Są takie zbiorniki chyba zapasowe na wodę. Ale ja się tam nie znam za bardzo. Luknę, czy się da w ogóle tam wejść, bo tak chyba da rady, ale nie mam pojęcia. Coś mi się wydaje, że ciężko tam będzie się dostać. No.
Raczej ciężko, ciężko. Ale obczaimy to tak. No bo to jest całe oddzielone. Nie ma tam jak wejść ogólnie. Co ja widzę. To jest taki oddzielny blok drugi. Zapewne. Podziwiajcie widoki. No. Jesteśmy tu, gdzie wchodziliśmy na początku. Yy, Ze względu na to, że tamta część jest tak jakby niedostępna bardziej. A ta jest część już dostępna. Ale jeszcze nie wchodziliśmy tam. Próbujemy i idziemy. Chociaż ta też tak jakby trochę, ale zobaczymy, dokąd dojdę. Tędy. Czy tutaj moja przygoda się skończy? Chyba tak. Bo raczej przejścia nie ma. Bo tak ciężko się dostać ogólnie na te części. To są obok, tylko takie do głównego, pośrodkowego się dało wejść. A tu już tak nie bardzo. Ale wrażenie robi nieziemskie. I tutaj będziemy kończyć naszą przygodę z elektrownią Żarnowiec. Jeżeli Wam się podobało i doceniacie naszą pracę, subskrybujcie kanał, łapka w górę. No i co, do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!